Oglądaj W B W na żywo. Bilety i pay-per-view na w b w freestyle kropka p l.
Kamień, papier, nożyczki, zasady znacie. Trzy, dwa, raz. Okej, zacznie Barti.
Dobra.
Temat dla Bartiego to mieszkanie w Dubaju. Poznań, łapki w górę, deska, daj ten beat.
O, o, o.
Jedziemy. Wo, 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 wo.
O, o. O, o. On ma wspólnego tyle z Dubajem, dobrze to wiecie, że Milowi postawił największą wieżę na świecie. Dobra, padam sobie tutaj, wiesz, wiadomo, że gdy wchodzę, no to rzucam dobry wers, ale kiedy sobie wpadam, no to powiem tu zawczasu. Ty jesteś raczej mieszkańcem szałasu, ale jak patrzę na ciebie, fajo, to przy tobie kurwa krzaki się zawalają. Dobra, padam sobie tutaj na trakach, a tu masz wyhodowanego krzaka. I dobrze wiesz, padam sobie znów suki i za niego widać kurwa pół dupy. Kojarzycie stand-up? Sprawdź chłopka, co na scenie robi brat Lotka, kurwa! Wiedzą o tym ziomy, ale on jest chyba miękkim chujem robiony.
Pięć.
Hej, dobra kurwa, jaki stand-up, ty nie potrafisz wstać z łóżka.
Przejście, zmiana tematu.
Ej! Wow, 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 wow. Wchodzę, no i rozpierdalam tego łaka! Mieszkanie w Dubaju, a ten cel nawija o krzakach! O co chodzi, kurwa? Ej, ekstra! Wchodzi tutaj, kurwa, stylóweczka, ej! Wchodzi tutaj jebana stylóweczka! Chciałbyś mieć mieszkanie, ale mieszkasz, kurwa, w domu dziecka! To jest proste! Ogarnij, a twoja dziewczyna lubi Abu Dhabi! Wow! Wow, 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 wow! Ej, ona lubi, kurwa, Abu Dhabi, a twoi dziadkowie kupują, kurwa, garki z wyprzedaży! Wow, napierdalam garki z wyprzedaży! Bardziej jak się wkurzy, to dymi uszami! Jesteś niedojebany!
Pięć.
Ło, ło.
Ej, dobra, napierdalam, kurwa, to jest beczka!
Przejście.
Nie masz garków w domu dziecka!
Bez tematu.
Ło, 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 ło. Kupują garnki, to jest niezłą zajawką! Zgadnijcie, kto jest sprzedawcą! To jest tak, u niego jest odklejka! Wyglądasz, jakbyś pierdolił szejka, szejka i jeszcze kurwa jednego szejka. Napierdalam, a między nogami stulejka. Dobra, napierdalam tutaj, cisnę. Byłem w domu dziecka, tam rozkręcałem biznes. I wiesz, że kiedy wpadam, no to bez wiedzy dzieci z domu dziecka twoi jedyni koledzy, jo!
Pięć.
Wypierdalaj, u mnie się zawsze tutaj zgadza skala, a ty wszedłeś tu, mordo, z jakąś kurwicą, a na scenie jesteś niezłą tygrysiką.
Przejście. Przejście.
Ej! Między nogami jest tulejka, zapytaj laski, pociągnęła! To jest proste, kiedy wpadam, napierdalam teraz. Weź ogarnij, mam cię kurwa tu za c***a. Ej, generalnie teraz się ogarnij. W pisie jego pannę nagrywali Jumanji! To jest pizdo! Wchodzę, napierdalam, to jest zajebistość. Jak tak wygląda ta nowa fala, to trzymam się od niej z Wypierdalaj, nie umiesz nawijać, idź do kowala. Może ci coś tu wykuje, ale ty nie umiesz tu rapować tak jak ja, kurwa, tu rapuję, jebać cię.
Pięć!
Wo, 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 wo.
Koniec!
No kurwa! Dobra.
Psikus w chuj! Okej. Przodem, przodem, przodem do publiczności. Dobra. Myślę, że moje zdanie na temat dogrywki pozostaje niezmienne i dobrze je znacie. A zatem, czy w tym starciu lepszy był Barti? Czy może Bekonik? Bekonik zdecydowanie jest idolem publiczności. <laughs> Okej, jurorzy, trzy, dwa, jeden. Mamy dogryweczkę!
Dobra.
Ty nie dałeś dogrywki. Ty dałeś dogrywkę? Ty nie dałeś. Ty, ty nie dałeś? Ty nie dałeś. Ryba nie jest chujem. Ryba nie dał dogrywki. Ryba git! <laughs> Okej, panowie, odwracamy kolejność. Bekonik, kończyłeś, zatem zaczniesz. cztery, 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 cztery po cztery. Wasz wspólny temat to... Apelując od wyroku sądu okręgowego. Dajesz Bekon!
Ej!
Poznań!
Napierdalam, to jest opcja, twoja suka to blondyna, Anna Maria Wesołowska! To jest tak! Napierdalam Shiro, ja nawijam dziesięć lat wyrok!
Wpadam na bit tutaj prosto z głowy, właśnie mam do czynienia z sądem okręgowym, yo! Wpadam, jestem w trójkącie, dzień dobry, panie szeroki sądzie.
Chodzę jak bonus, tak to to ruszę! Jebać sąd i tym podobne instytucje! Ej, zjebie! No i też jebać karzełku ciebie!
Ło, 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 ło. Krzyczeli jego ksywkę, nie dlatego, że twoje wersy łaku fajne, dlatego, że wyglądasz jak mamut z Downem. Jak mamut z Downem, krzyczą tam z tyłu, pokażesz im potem łaku fałdę.
Dobra, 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 dobra. Ej, mamut z Downem lepszy niż Łaku z karłem ty! Chodzę i rozpierdalam i mam styl! Ej, to jest tak jak padam, napierdalam, to jest racja! Chyba była tutaj jakaś apelacja.
Jest apelacja, jadę nieudaczniku! Apeluję o ograniczenie narkotyków!
Yo, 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 yo! I daj mi w tym momencie jedną chwilę. Apeluję odkleić się twoim językiem od dupy z milem.
Ostatnie wejścia!
Ej, dobra! Ej, dobra! Apelujesz o to i to jest ekstra, bo przez to twoi starzy cię zostawili, byłeś w domu dziecka! Napierdalam, ej, wchodzę tak jak swimming pool. Oni chcieli jak pos posłuchać, jak wygrywam. Twoja mama ćpun, twój stary ćpun!
Jego też trzeba wysłać, gdzieś jestem oschły, ale nie ma kurwa domu dla dorosłych. Ej, jestem śliczny, nie ma domu dla dorosłych, ale jest dla niego dom publiczny.
Koniec! Szanowna publiczności! Oceniamy tylko i wyłącznie dogryweczkę. I czy w owej dogryweczce lepszy był Bekonik? Czy może Barti? No tu zdecydowanie więcej miłości, a co? Dobra. S Dobra. Okej. Chłopaki. Wedle uznania, naprawdę. Nikt nie będzie was za to jebał. Trzy, dwa, jeden. Eee, b, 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 b. Barti przychodzi dalej.
Ale zróbcie hałas dla Bekona, to jest szef, kurwa! Gruby! Gruby!
Gruby, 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 gruby.